Cześć, ja nazywam się Łukasz Jaśkiewicz i w tym filmie pokażę Wam, jak software'owo uruchomić i skonfigurować do pracy serwonapęd Delty z serii A dwa. W pierwszym kroku przechodzę do uruchomienia darmowego oprogramowania ASDA-Soft w wersji piątej, dostępnego do pobrania na stronie internetowej InduProgress bądź producenta. Link do pobrania znajduje się w opisie pod filmem. Następnie należy włączyć zasilanie serwowzmacniacza i połączyć go z naszym komputerem przez kabel U S B typu A B z charakterystycznym złączem drukarkowym. Kabel doprowadzamy do złącza C N cztery umieszczonego w dolnej części serwa. W nowo otwartym oknie w celu nawiązania komunikacji z serwonapędem wybieram tryb online, a następnie z rozwijanej listy serię, model oraz port C O M, po którym łączymy się z urządzeniem. Ale możemy też od razu bez tych poprzednich ustawień skorzystać z funkcji automatycznego wykrywania portu, wybierając Start Auto Detect. Otrzymany komunikat świadczy o poprawnym połączeniu. Wybieram dwa razy OK, a potwierdzeniem nawiązanego połączenia jest zielona ikonka w tym oto miejscu. Na tym etapie możemy już komunikacyjnie zresetować serwowzmacniacz do ustawień fabrycznych. Oczywiście w przypadku nowego produktu można ten krok pominąć, bo serwo takie nastawy fabryczne już posiada. W tym celu przechodzimy do zakładki z ikonką P na zielonym tle, która służy do odczytu i zapisu parametrów. Parametry z urządzenia zostały automatycznie sczytane. Przechodzimy do parametru dwa zero osiem, zmieniamy jego wartość na dziesięć jako funkcję ustawień fabrycznych i koniecznie zatwierdzamy Enterem. Po zniknięciu napisu R S T i D O N na wyświetlaczu serwowzmacniacza resetujemy jego zasilanie, po czym powinien być widoczny alarm trzynasty. W kolejnym kroku będziemy musieli usunąć widoczne na panelu alarmy. Przechodzimy więc do zakładki z dźwignią Digital I O Jog Control. W międzyczasie dostajemy komunikat, że w przypadku sterowania software'owego w trybie jog automatycznie po sekundzie od utraty komunikacji silnik zostanie zatrzymany. Wciskamy OK. Otwarte zostaje okno ze statusem wejść cyfrowych i wyjść cyfrowych serwonapędu. W tym momencie widzimy, że wśród standardowo przypisanych funkcji wejść cyfrowych trzy z nich są aktywne. Kolejno Reverse Inhibit Limit jako krańcówka tylnia, Forward Inhibit Limit jako krańcówka przednia oraz Emergency Stop jako wyłącznik bezpieczeństwa. Każde z tych wejść powoduje wystąpienie alarmu. W efekcie niemożliwe jest uruchomienie obwodu mocy wyjściowej i wprawienie silnika w ruch obrotowy.
Musimy więc zmienić stan wyżej wymienionych wyjść na przeciwny. Rozpoczynamy od Emergency Stop i wejścia D I osiem. Zmieniamy jego stan, wybierając okienko do niego przypisane w zakładce Enable. Zatwierdzamy przyciskiem tak i jak widzimy, status wejścia D I osiem został zmieniony na wyłączony, a na panelu zniknął alarm trzynasty kosztem alarmu piętnastego. Analogicznie zmieniamy stan wejść D I siedem i D I sześć i widzimy, że w międzyczasie znikają alarmy, kolejno piętnasty i czternasty, które informują o aktywnych krańcówkach. Załączając w ten sposób logikę serwowzmacniacza, on uznaje, że napęd nie znajduje się na żadnej krańcówce, a wyłącznik bezpieczeństwa nie jest wciśnięty. W związku z tym możliwe jest teraz uruchomienie obwodu mocy wyjściowej poprzez włączenie serwo on. Serwo on, czyli funkcja standardowo przypisana do wejścia pierwszego D I jeden, więc zmieniamy jej stan, wybierając analogicznie okienko w zakładce Enable i wciskając tuż obok przycisk On-Off. W efekcie zmienił się status na on, a na wale serwosilnika jest już wyczuwalny moment obrotowy. Wykonajmy w takim razie jeszcze ruch serwosilnikiem w trybie jog. Funkcja ta jest dostępna w tym miejscu. W oknie Jog Speed definiujemy prędkość ruchu wyrażoną w obrotach na minutę i wciskając przyciski ze strzałkami możemy powodować ruch silnika w obu kierunkach. Jak widać, w międzyczasie zmieniają się statusy niektórych wyjść cyfrowych. Prędkość można zwiększać w całym zakresie dopuszczalnej prędkości obrotowej serwosilnika zdefiniowanej w parametrze jeden pięćdziesiąt pięć, która u mnie wynosi trzy tysiące obrotów na minutę. Należy pamiętać, że końcowe ustawienie serwonapędu do pracy wymaga przeprowadzenia autotuningu na docelowym układzie mechanicznym. Opcja autotuningu dostępna jest w zakładce Auto Gain Tuning z ikoną koła zębatego. W tym filmie to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmów na kanale InduProgress. Pozdrawiam serdecznie.